Cześć, witamy ponownie z Akademii Czekolady. Dzisiaj z Dawidem Ziemlewskim. Pokażemy Wam lody pistacjowe, które będą przełożone warigaturą z białej czekolady, którą sobie zmodyfikujemy według naszych tutaj upodobań. I co będzie w tej warigaturze, Dawid?
Będzie liofilizowana malina, pistacja sprażona, no i oczywiście nasz.
Czyli Choco Crema Bianco plus liofilizaty, które tutaj mamy, pistacja. Wszystko da fajny efekt chrupiący. Produkty nie powinny się nam rozpuszczać później w lodach. Także przejdziemy do tego. Natomiast też Dawida tutaj poprosiliśmy o to, żeby nam pokazał później, w jaki sposób można w bardzo łatwy sposób wyczyścić frezer. Ponieważ po lodach orzechowych najczęściej jest ten problem, że no znowu nie zrobię lodów orzechowych, ponieważ muszę umyć frezer, muszę coś tam z tym zrobić. Dawid nam zaprezentuje nowy system, ale to wszystko Wam pokażemy na samym końcu. Także zaczynamy od tego, że przygotowano już wcześniej bazę do lodów orzechowych. Dawid w tym czasie wykona warigaturę i działamy. Czyli tutaj uzyskujemy tak naprawdę fajny, fajny produkt, coś takiego, co możemy sobie samodzielnie skomponować. Pomaga nam tutaj produkt Callebaut'a, Choco Crema, biała czekolada, z której możemy robić sobie różne wariacje. Możemy też dodać do środka pasty migdałowej, pasty pistacjowej i uzyskać tak naprawdę wszelkiego rodzaju warigatury czekoladowe.
Lody pistacjowe są gotowe. Teraz, Dawid, pokaż nam, na czym polega mycie frezera bez wlewania do niego z zewnątrz wody.
Tak jak zmywarka ma, możemy po prostu włączyć sobie dany program do mycia i sobie umyjemy po prostu maszynę po pistacji, czekoladzie albo po innych jakichś innych, pastach orzechowych, gdzie trudno dostępne jest umycie maszyn. Klikamy sobie intensywne mycie i automatycznie maszyna pobiera sobie gorącą wodę i myje. I mamy umytą maszynę, zdezynfekowaną. Nic dodać, nic ująć. Można iść do domu.